730 koni mechanicznych, 3,5 tysiąca newtonometrów momentu obrotowego, V8, jedyne takie nadwozie z taką mocą w Polsce. A moimi dzisiejszymi gośćmi będzie sprzedawca tego pięknego auta, Scanii, i oczywiście osoba, która ją kupiła, Marcin Lisek i firma Lismar. Może najpierw zaczniemy od zaprezentowania wyglądu zewnętrznego, do którego przygotował się świetnie sprzedawca. Witam Cię, Grzegorzu.
Witam, dzień dobry.
No i rzeczywiście, tak jak oznaczenie, 730 koni, jedyne takie auto w Polsce.
Zgadza się. Jedyne podwozie sprzedane z taką mocą przez Scanię oczywiście w naszym kraju. Ciągników było parę, natomiast jeżeli chodzi o podwozie typowo pod zabudowę hakową, pierwsze w kraju.
Czym różni się taka Scania V8 od zwyczajnej Scanii, którą można u Was kupić?
Przede wszystkim silnikiem V8, tak? Czyli 16-litrowy silnik, tak jak wspomniałeś, 3,5 tysiąca Nm,
730 koni,
730 koni, tak, układ silnika widlasty, ośmiocylindrowy, wygląd zewnętrzny jak najbardziej nowy design wprowadzony przez Scanię, czyli najprostszy sposób rozróżnienie Scanii V8 z przodu to jest grill przedni, tak, czyli mamy w kolorze ciemnym, natomiast w standardowych ciągnikach jest w kolorze szarym.
ale wygląd zewnętrzny?
Poza tym oczywiście wyposażenie, które też świadczy o tym, że jest to V8, tak? Mówimy o przednim tutaj grillu, który już wspomniałem, plus oznaczenie V8 i elementy wyposażenia wewnętrznego, które też ewentualnie możemy omówić w późniejszym czasie.
O tym, czym sobie zasłużył kierowca firmy Lismar, porozmawiamy z właścicielem firmy Lismar, żeby takim autem jeździć, ale będzie to auto flagowe. Takich aut naprawdę nie ma i w Polsce Możemy bać się tego znaczka, ruszając razem z taką Scanią.
Tak, na pewno.
I się zdziwić.
Na pewno tak, spod świateł jak najbardziej może być problem, natomiast przy prędkości maksymalnej według naszych przepisów mamy 90, tak, i więc więcej nie pojedzie, więc tutaj już takie są ograniczenia już bardziej administracyjne.
90 na godzinę. 730 koni, co to robi z ładunkiem i jaki ładunek możemy w ogóle zaciągnąć na to auto?
Jeżeli chodzi o silniki V8, przeznaczone są oczywiście do transportu ciężkich ładunków, tak jak sama nazwa wskazuje. Przewidziane są do 60-tonowych zestawów, głównie występujących na Skandynawii. Natomiast u nas maksymalna masa ciągniętego pojazdu jest 40 ton, tak więc tutaj więcej tak nie załadujemy, tak nie załadujemy. Poza tym
Czyli kontener 20 ton i naczepa jeszcze z tyłu.
masa zestawu w tym przypadku nie może przekroczyć 40 ton, czyli z przyczepą cały zestaw, łącznie z kontenerem i z ładunkiem, który występuje w środku, tak.
Przeniesiemy się do tyłu, zobaczymy, jak wygląda ten hak. No i jest tutaj dość dużo skomplikowanych urządzeń. Żeby to obsłużyć, tym już musi zajmować się przeszkolony kierowca, tak?
Jak najbardziej. Oczywiście najważniejszy element w tego typu pojeździe, no to mówimy o zabudowie hakowej, tak? Tutaj zabudowę wykonywa
Jakieś płyny hydrauliczne.
tak, firma Hyva, udźwig tego haka to jest 20 ton nowego typu. Poza tym oczywiście mamy przystawkę odbioru mocy, która od skrzyni biegów przekazuje napęd do pompy poprzez układ hydrauliczny. Dzięki temu tak naprawdę podnosimy ładunki, tak?
Dzisiaj pokażemy z Marcinem, jak wygląda załadowanie takiego konteneru, ale właśnie nowa generacja haku, hakowca, czyli jeżeli jest pusty kontener, możemy go zaciągnąć dwa razy szybciej.
Tak, tak, dokładnie. Jest to zwiększona wydajność tego haka, więc no, czas pracy tak naprawdę znacznie się skraca.
Z tyłu widzimy pomalowane nadkola, wszystko jest błyszczące, nowe. No i właśnie, z jakim przebiegiem możemy się tutaj zmierzyć w tym aucie, tak? Ile to będzie? Milion, dwa?
Nie ma przedziału, tak? No i wiadomo, że im więcej, tym lepiej i w zależności oczywiście jak firma będzie eksploatowała też ten pojazd, tak? To wszystko za...
No bo przepraszam, że ci przerwę, ale z tego, co słyszałem od kierowcy ciężarówki, jak taka ciężarówka, załóżmy Scania, ma pół miliona, to ona jest świeżo dotarta.
Tak, zgadza się.
Z reguły 100-200 tysięcy silniki się układają po tym okresie przebiegu, to po tym przebiegu tak naprawdę
Kierowca się przyzwyczaja.
tak i nabiera ten, powiedzmy, pojazd więcej mocy i wtedy można powiedzieć, że ten silnik jest dotarty.
Trzy osie, jedna podnoszona i tutaj chodzi o ładowność. Jeżeli mamy załadowany, powinniśmy tą oś obniżyć, tak? Ale znowu, jeżeli wciągamy kontener, opuszczają nam się poduszki. Na czym to polega?
Tutaj jest układ, konfiguracja osi 6x2, czyli mamy oś tylną podnoszoną i pojedynczą, bo jeszcze mogą wystąpić bliźniaki tak zwane. Natomiast tutaj jest oś pojedyncza, która ewentualnie tutaj spokojnie wystarczy. Co do zawieszenia, oczywiście jest wszystko na poduszkach, czyli na powietrzu. W momencie podnoszenia haka poduszki oczywiście trzeba opuścić do pozycji, powiedzmy, do ładowania, tak? I następuje zaciągnięcie haka.
To może pokażmy, w którym miejscu to jest. To się wszystko odbywa tutaj z tyłu i tak naprawdę na tych rolkach możemy wciągnąć 20 ton.
Do 20 ton, bo więc mówimy, że oczywiście to są rzeczy techniczne, natomiast kwestie, tak mówię, przepisowe i przepisów administracyjnych, tak jak mówię, w zależności od ładunku, czy to będzie lekki ładunek, czy to będzie ciężki, czy gabarytowy, czy bardziej mniej objętościowy, to wszystko to właśnie od tego zależy.
Obudowane lampy w razie, jeżeli moglibyśmy czymś zahaczyć, tak? W tym przypadku metalami ciężkimi, które są w kontenerze, ale musimy zwrócić uwagę na moc tego haka. Widziałem filmy na internecie, w których przeładowany kontener był w stanie poprzez ten hak unieść ciężarówkę do góry. To jest taka moc, musimy sobie zdać z tego sprawę, drodzy widzowie.
Jest taka możliwość. W odpowiednich przypadkach
Nie pokażemy tego, bo to jest za nowy sprzęt.
jest taka możliwość, że podczas podnoszenia ramieniem haka kontenera jest możliwość podniesienia przedniej osi.
Mieć tak piękny silnik przed sobą i go nie pokazać byłoby grzechem. Grzegorzu, to jest ta V8.
Tak jest, V8, 16-litrowy silnik, czyli tak zwana, mówimy o VC, 8 cylindrów, tak jak widzimy,
3,5 tysiąca
3,5 tysiąca newtonometrów,
momentu obrotowego.
niespotykana moc na naszych polskich drogach.
I najnowsza technologia, mnóstwo elektroniki, tak?
Najnowsza technologia, tak jest, to jest tylko serwis, tak, to jest najnowsza, powiedzmy, tak wspomniałeś, technologia Scanii oparta na wtrysku Common Rail.
Tutaj tylko serwis.
Tak wspomniałem, norma EV, także w tym momencie jest to norma EV, czyli wyżej od Euro 5.
I to jest Euro 5, Euro 6? Wyżej to Euro, ale nie jeszcze Euro 6.
Wyżej od, nie jeszcze Euro 6. Oczywiście od października, przepraszam, 2014 rok, także na dzień dzisiejszy mamy najnowsza, na dzień dzisiejszy oczywiście mamy silniki Euro 6, tylko że rzędowe.
Euro 6 od kiedy wejdzie? Jest to najnowsza.
Póki co jeszcze rzędowe, nie V.
A tutaj przed sobą, popatrzcie i podelektujcie się, mamy V-kę. Czas najwyższy pokazać to piękne wnętrze, tak? Wszędzie skóra.
Tak jak wspomniałeś, piękne i nietypowe, bo nie wszyscy tak, nie wszyscy tak naprawdę, nie wszystkie pojazdy są tak wyposażone.
Może usiąść tu bliżej, żeby...
Co tak naprawdę na pierwszy rzut oka wyróżnia Scanię i Scanię V8. Fotele wyprofilowane, oczywiście skóra naturalna z logiem V8.
No właśnie. Gdzie w ciężarówce kubełek?
Tak.
To jest kubełkowy fotel prawie że.
Przede wszystkim bardzo, bardzo wygodny. No przez to przede wszystkim kierowca się nie męczy na dłuższych trasach, tak? Oczywiście logo V8 w jednym miejscu.
I możemy śmiało powiedzieć, że w niejednej osobówce nie ma takiego ładnego designu, jak jest w Scanii.
To trzeba przyznać, jest to obmyślane w ten sposób, że kierowca ma się czuć jak w domu, więc i w najlepszym pojeździe osobowym.
Ma przed sobą całą konsolę, z której korzysta, aczkolwiek wszystko jest takie proste, czytelne, pomimo tego, że jest tutaj mnóstwo elektroniki.
Nie ma wielkiej filozofii w obsłudze. Mamy tutaj automat.
Tak jest. Tutaj jest pełny automat zintegrowany z retarderem, czyli z dodatkowym hamulcem.
No właśnie, powinno się go używać? Jak to jest?
Jak najbardziej zwiększa tak naprawdę okresy obsługowe między wymianą tarcz i klocków hamulcowych. Zwiększa oczywiście bezpieczeństwo też oczywiście pojazdu ze względu na moc hamowania. Ciekawostką tutaj też jest zastosowany nowy nasz system jako Scania Drive Support, który można powiedzieć ocenia styl jazdy kierowcy i poprzez liczbę gwiazdek, tak, które są na wyświetlaczu, informuje kierowcę ewentualnie gdzie, czy dobrze jeździ, czy źle jedzie, w którym etapie, na którym etapie popełnił błąd i co trzeba poprawić, tak?
Czy dobrze jedzie, czy nie? Czyli przechodzimy do spalania, tak?
Tak jest.
Ile ten samochód pali? Załadowany, niezaładowany?
Ciężko powiedzieć, tak, bo tutaj jest...
Zależy od tonażu pewnie, ale nie załadowany.
Tak jest. Oczywiście od warunków panujących na drodze, od warunków eksploatacyjnych możemy jeździć na krótkie dystanse, jeździmy na długie dystanse, to oczywiście spalanie się zmniejsza, tak? Tak naprawdę przy tej mocy, no wiadomo, też to spalanie może nie będzie oczywiście bardzo małe, tak jak przy rzędówce, natomiast Scania zawsze słynęła z oszczędnych silników, więc na pewno to spalanie nie będzie duże.
Mamy standardowo, jak w ciężarówce, firanki, mamy tutaj roletę i za tobą jest łóżko, ale i jedno górne, czyli dla pasażera, jeżeli jeszcze tutaj, albo drugiego kierowcy, który może
Jedno łóżko dolne i górne, tak jest. Podwójna obsada jak najbardziej może takim pojazdem się przemieszczać i wykonywać swoją pracę.
i chyba czerpać przyjemność.
Na pewno.
Dziękuję Tobie, Grzegorzu, za zaprezentowanie najnowszej, najmocniejszej Scanii.
Dziękuję.
Powtórzę to jeszcze raz. 730 koni, 3,5 tysiąca newtonometrów momentu obrotowego i V8. Teraz przenosimy się do właściciela firmy Lismar, Marcina Liska, który zakupił tą właśnie Scanię.
Zgodnie z zapowiedzią jest ze mną Marcin Lisek. Witam Cię, Marcinie. No i Twoje flagowe teraz auto, Scania, o mocy, którą już dobrze znacie.
No tak, samochód w sumie najmocniejszy z seryjnych samochodów ciężarowych. Jak wiadomo, bardzo lubię motoryzację i staram się, że tak powiem, żeby te silniki jednak były no, mocne albo najmocniejsze, bo to jest moja pasja. Teoretycznie ja tym jeździć nie będę, tylko kierowca.
No właśnie, pytałem o to wcześniej przedstawiciela Scanii, czym sobie ten kierowca zasłużył, że będzie miał taką Scanię, tak? Pierwszy w Polsce takiego najmocniejszego hakowca. Musi to być dobry kierowca.
Kierowca jest dobry, pracuje już długo u nas w firmie. Teoretycznie to jest moja pasja i każdą rzecz, którą kupujemy do firmy, bo ich samochodów i koparek jest wiele i staram się zawsze dobierać te sprzęty pod swoim kątem, tak jakbym to ja na tym pracował. No i stąd wybór też Scanii, najmocniejszego silnika i, no, że tak powiem, nawet wyposażenia, który w tym samochodzie jest, to no, nie jedno auto osobowe niestety nie posiada tego wyposażenia.
W najbogatszej opcji, musimy dodać.
Dokładnie tak.
I rzeczywiście będzie to wasze flagowe auto, również je okleicie.
Tak, w sumie samochodem Scania jeździmy w firmie już od 5 lat i jesteśmy w sumie, teoretycznie jesteśmy bardzo, teoretycznie i praktycznie jesteśmy bardzo zadowoleni, bo tak naprawdę nic z tym samochodem się nie dzieje od 5 lat, oprócz przeglądów, które są niezbędne, czyli olei, filtrów i poza tym nic, dlatego też
A swoje kilometry wiadomo robią.
dokładnie tak.
Teraz kończymy tą część teoretyczną. Na samo zakończenie programu Marcin pokaże, jak wciąga się taki kontener na nową Scanię. Ja się z Wami żegnam. Widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku Jazdy Próbnej. Oglądajcie nas koniecznie. Specjalnie dla Was kolejne nowości. To co?
Okej.
Ładujemy?
Spróbujemy.